Zabiję cię.
Siema, tutaj Artek. Dzisiaj gramy w Robloxa z Matim, czyli Blumatem, który chce mnie zabić.
Zabiję cię.
Jesteś, dobrze jesteś. Dobra, musimy iść do tego szpitala, a następnie z niego uciec. Gdzie jesteś? Blutek, gdzie ty poszedłeś?
Co to jest?
Gdzie ty poszedłeś? No!
Mogę
To jest trup wiszący na ścianie. Albo na drzewie. Dobra, chodź, to nie jest ważne. Idziemy do szpitala. Gdyż tam będzie ciekawiej niż tutaj.
Żartuję. Głupio ty sobie dochodził.
Chodź tam, czemu by nie. Dlaczego tu tak wolno się chodzi? Tu nic nie ma, oszukali nas. O, za nami się zawaliło, nie wiem, czy zauważyłeś. O, już nie.
Five.
No.
No, czego ty gasisz?
Nie wiem. Dobra, nie, to jest głupie.
Bartek.